Fundacja powstała w celu podnoszenia świadomości w naszym społeczeństwie, szczególnie wśród pacjentów, ale także lekarzy i pracowników ochrony zdrowia, dotyczącej roli stylu życia, w tym prawidłowego żywienia, prawidłowej aktywności fizycznej, roli odpoczynku i dobrego radzenia sobie ze stresem w celu zapobiegania najczęstszym chorobom, które w naszym społeczeństwie występują, czyli nadwadze i otyłości, chorobom układu krążenia, cukrzycy typu drugiego, a także niektórym typom nowotworów. Działania, które będzie podejmować fundacja, to przede wszystkim działania związane z edukacją poprzez organizowanie czy też współorganizowanie konferencji naukowych kierowanych do specjalistów zdrowia publicznego, w tym także lekarzy. Edukowanie również pacjentów co do prawidłowego stylu życia. Planujemy również brać aktywny udział w planowaniu czy też prowadzeniu badań naukowych w obszarze związanym z żywieniem i jego roli na nasze zdrowie. Chcielibyśmy również poprawić wiedzę nauczycieli, którzy będą mogli przekazywać je swoim uczniom i od wczesnych etapów naszego życia budować świadomość związaną z prawidłowym stylem życia. Elementem działań fundacji będą również organizowane warsztaty, szkolenia, konferencje, współpraca zarówno z zagranicznymi, jak i polskimi ekspertami z dziedziny żywienia, zdrowego stylu życia, ale także i medycyny. I poprzez różnego rodzaju działania chcemy szeroko budować i zwiększać świadomość Polaków co do roli prawidłowego żywienia, prawidłowej aktywności fizycznej w budowaniu i poprawie zdrowia Polaków.